Rozdział 166. A jak tu wygląda zwycięstwo? A tymczasem pułkownik Rudnicki telefonuje do majora Stańczyka, że San Angelo nieuchwycone, że kapitan Iwanowski poległ. Ilu ludzi może pan dać? 16. Baon świtaniem dopiero ściągnięty został z pola walki do Jaru C. Major Stańczyk już go przesiewał, liczył i przeliczał. Tak po powrocie z morza przelicza rybak na sznurze pourywane haczyki i konstatuje, że nie ma co zapuścić w toń. Więc major Stańczyk szybko odrzuca tę dawno obróconą w mózgu cyfrę. 57. Pułkownik Rudnicki ani tłumaczy, ani prosi, ani rozkazuje, ani wyjaśnia. Mówi po prostu: dam przewodnika do Gnatowskiego. Niebawem przewodnik z 14. Baonu przyszedł. Stańczyk woła sierżanta Pietrkiewicza. Doprowadzi pan kompanię do kapitana Kowalewskiego, który znajduje się przy majorze Gnatowskim. Doprowadzę kompanię do kapitana Kowalewskiego, który jest przy majorze Gnatowskim, powtarza regulaminowo sierżant Pietkiewicz. Poległ 6 lipca. Major spojrzał na sierżanta. Sytuacja jest niewyraźna. Macie się trzymać. Sytuacja jest niewyraźna, mamy się trzymać. Ta jest, panie majorze. Dobrze, żeście przyszli, mówi major Gnatowski. Dwa natarcia się załamały. Trzeba jednak zająć szczyt. Kapitan Kowalewski się uśmiecha. Znam drogę. Dzisiaj już byłem pod czubkiem. Działa się rozkalibrowały, mówi, przebandażowując ranę na szyi kapitan Bączkowski, który właśnie powrócił spod bunkrów. Trudno oznaczać cele. Weźmę w lewo i będę ogień stopniowo przenosił. Dziś rano wypychał podpułkownik Piłat zwiad, który szedł nader niechętnie i miał stwierdzić, że Niemcy opuścili klasztor. Teraz to samo musi robić kapitan Kowalewski. Ma wysłać dwa silne oficerskie patrole. Ochotników nie ma, więc ze spisów plutonowych wybiera się dwa patrole po 10 ludzi. Każdy zbrojny w piat, dwa LKM-y, reszta ma Thompsony. Pierwszym patrolem dowodzi podchorąży Krukowski, drugim podchorąży Dziadkiewicz. Kapitan Kowalewski wskazuje Krukowskiemu, który pierwszy ruszy. Kierunek sam szczyt San Angelo.
Podnosi do oczu dwie dłonie. O tyle w lewo ma osiągnąć szczyt Dziadkiewicz. Będzie to stanowiło w terenie 100 metrów różnicy. Ruszył Krukowski. Ma ze sobą radiostację i rakiety. Ruszył za nim w 5 minut Dziadkiewicz. Też zaopatrzono go w rakiety. Jest godzina 23. Na linii komandosów i 17 batalionu mówią im: życzymy szczęścia, ale dwa natarcia odparte. Niemcy płaskim torem posyłają oślepiające białe rakiety. Co to znaczy? Bardzo, bardzo powoli oba patrole przechodzą swoje pozycje. Wchodzą w teren. Tam już tylko ranni. Jęczą, straszą zasadzkami, minami. Żeby choć ci Niemcy strzelali, ale od ich strony najzupełniejsza cisza, która jeży włosy na głowie. Tymczasem wtedy już u Niemców zapadł rozkaz wycofania się z San Angelo. Kalkulacja niemiecka na bronienie się przez dłuższy czas na odcinku San Angelo-Cairo zawiodła. Zawziętość bowiem polskich ataków wykazała, referował pod wrażeniem bitwy o San Angelo pułkownik Heckel, że wbrew oczekiwaniom siła ich natarcia nie tylko nie popuściła, lecz przeciwnie, zdawała się przybierać na mocy. Pułkownik Heckel obliczał, że w czasie bitwy o Monte Cassino największe straty poniósł drugi baon setnego pułku wysokogórskiego, tego właśnie, który bronił San Angelo. Wycofującym się z San Angelo, o czym jeszcze w tej chwili nie wiemy, Niemcom jeszcze udaje się zostawić obsadę na Passo Corno i Cairo. Tak oto po kawałku wyrywa się teren z niemieckiej paszczy. Ale nie bądźmy mądrzy tym, cośmy się później dowiedzieli, i wróćmy do akcji. Patrole posuwają się żółwim krokiem. Kapitan Kowalewski ma ich ciągle na radiu i pcha, po prostu jakby fizycznie kogoś wypychał. Musicie sprowokować ogień nieprzyjaciela. Wówczas obaj podchorążowie idą parę kroków w przód, nałażą na ubezpieczenie, ubezpieczenie wypycha się o 10 kroków dalej i znowuż pcha przez radio dowódca kompanii i znowuż dowódcy patroli nałażą na ubezpieczenie i tak w koło Wojtek tej nocy milczącej. Meldują. Wianki trupów. Dobrze, ale posuwajcie się. Meldują ledwo słyszalnym szeptem. Już przestajemy meldować, bo Niemcy mogą głos posłyszeć. Dobrze, ale pamiętajcie, że macie sprowokować ogień.
I potem już cisza. Toczą się godziny nocne i nic nie wiadomo. Wreszcie koło 4:00 rano zniecierpliwiony kapitan Kowalewski poczyna sam podchodzić. I nagle błysk dwóch białych rakiet strzelonych w kształt litery V. Jest godzina 4:15. Czubek zajęty. Dociąga kapitan Kowalewski, dociąga po 20 minutach z wojskiem rotmistrz Różycki. Potem zaraz zjawia się jakiś major, a potem już poczynają nałazić turyści. Czereda źrzałych chłopów z wąsami polujących na zegarki. Wtedy wreszcie swego czasu doczekał i podchorąży Dawidowicz. Kiedy Niemcy strzelili poziomo tymi białymi, oślepiającymi rakietami, które tak speszyły nasze patrole, byli to ostatni Mohikanie, mający na celu przybić nas do ziemi i osłonić odwrót. Dawidowicz, Dedeszko, tamci dwaj z drugiego bunkra strzelali znalezionymi zielonymi rakietami, żeby dać znać, że San Angelo wolne. Ale nic nie pomagało. Pozgromadzali broń, amunicję, granaty. Teraz oni są panami, a ranni Niemcy ich jeńcami. O świcie idzie Dedeszko w stronę polską. Niemcy, gdyby jeszcze byli, nic mu nie zrobią, bo przywykli, że kręcił się nosząc rannych. Mija parę godzin. Dopiero ze szczytu naprzeciw skłonie ukazuje się podporucznik Walczak z batalionu Dawidowicza i macha ręką, by podejść. Kiedy wreszcie nasi żołnierze zeszli po 4 rannych Niemców, ci wyjaśnili, że był rozkaz trzymać San Angelo do zapadnięcia zmroku. Odprężenie idzie od czubka San Angelo aż do najdalszych pozycji w dół. Zbieranie pamiątek, które w danej chwili wydają się niezmiernie ważne. Najwięcej tu szarotek dywizji wysokogórskiej, więc orzełki spadochroniarskie są w większej cenie. Kształtne, płaskie i duże galalitowe pudełka z maścią leczniczą, bardzo szczelnie się zakręcające, doskonałe na masło. Lornetki cajsowskie, sześciokrotne, lekkie. Pistolety. Zwłaszcza nasze polskie wisy, po dawnemu wyrabiane w Radomiu, tylko już bez orzełka. No i zegarki. U komandosów rekord na zegarki biją kapral Brauliński, eks-marynarz i starszy strzelec Prokopski. Można u nich kupić za 1000 lirów, 2,5 funta, najlepszy zegarek. Brauliński potem poległ pod Ankoną. Niemiecki kapitan w stanie rozkładu ma na ręku wielki zenit. Obchodzą go z pożądliwością ze wszystkich stron. Boją się min. No gdybyż kotwiczkę saperską.
Z dołu idzie po pobojowisku pułkownik Rudnicki, dowódca natarcia. Pułkownik wie, że to bobrowanie żołnierskie to upojenie zwycięstwem. O 7:10 patrole 15 Baonu spotkały się na 575 z patrolami Karpackiej. Żubry i świerki podali sobie ręce. Groźne, niezwyciężone bunkry są rozwalone, ciche, dostępne każdemu. Ciała walczących jeszcze leżą, jak je walka złapała. Jeszcze nie zdążono narzucić ich kocami. Tu padł pułkownik Kurek, panie pułkowniku. Tu podpułkownik Kamiński. Pułkownik posuwa się coraz dalej i widzi twarze, które przesuwały się przed nim w różnych okolicznościach życia. Widzi, gdzie dochodziło do walki wręcz. Widzi przestrzeń kilku kroków między pasmem trupów polskich i niemieckich. Widzi trup naszego żołnierza, trzymającego w zaciśniętej pięści karabin, którego bagnet tkwi w brzuchu Niemca. Obok Niemca szmajser. Tu walczono wręcz. Dalej wianek 9 trupów naszych żołnierzy, rozłożonych jak obwarzanek w kółko. W środku koła lej granatu ciężkiej artylerii. W bunkrze, do którego się wpełza na czworakach, dwa trupy. Nasz i niemiecki. Nikt już nie powie, co tu się odbyło. Dalej, na przeciwstoku duża płachta. Pułkownik podnosi jej rąbek i widzi 32 trupy niemieckie. U dołu przeciwstoku trup Karpatczyka. Skąd się tu wziął? Czyżby Niemcy zabili prowadzonego jeńca? W dolinie za San Angelo przy niemieckim punkcie opatrunkowym 56 opatrzonych trupów niemieckich. To ranni, którzy tu zmarli. 400 trupów niemieckich zebraliśmy na odcinku Kresowej po drugim natarciu. I tu przypisek. 25 maja na wzgórzu 553 żołnierze Kresowej wzięli ostatnich Niemców z drugiego baonu setnego pułku, który bronił San Angelo. Z baonu tego, według zeznań jeńców, zostało przy życiu tylko 27 Niemców. Pułkownik znowu oparł się o skałę, tak jak w ten dzień kryzysu, kiedy widziałem go na drodze saperów po załamanym pierwszym natarciu. Czy myśli o zabitym nieboraku, który rośnym świtem rzucił babie pielącej w ogrodzie pierwsze pieniądze na walkę? Czy o pyzatych motocyklistach generała Szranka, wysypiających się w śpiworach na wrześniowej Vergnügungsreise? Skwitował się z generałem Szrankiem. Uczciwie, po żołniersku, dając pełną zapłatę.
Po schronach tu i ówdzie wyciągają jeszcze Niemców. 11 takich w dół prowadzi jakiś kapral. Skąd jesteście, synu? Kapral Marciniak, pierwsza kompania 17 batalionu. Pierwsza kompania? Niedzielskiego? A, tak, ruszyło ich przedwczoraj. 5 oficerów i 80 szeregowych. Został cały jeden oficer i 26 szeregowych. Właśnie już schodzi 17 batalion. To znaczy 5 oficerów, 50 szeregowych i 17 sanitariuszy. 17 sanitariuszy. 17 batalionu, który poszedł do natarcia 17 maja. Miał przed sobą 17 batalion niemiecki i w którym ubyło w czasie walki 17 oficerów. 8 zabitych, 7 rannych, 2 odeszło do rejonu wyczekiwania dla organizowania ludzi. 17 podchorążych na ogólną liczbę 20. 15 padło, 2 dostało się do niewoli. A przecież 17 batalion to dopiero szóste miejsce strat w tej krwawej bitwie o Monte Cassino. Schodzą komandosi. Zostało całych 24. Schodzą ułani 15 Pułku Ułanów Poznańskich. Zostało ich całych 14. Z Kresowej idzie meldunek. Dowódca dywizji pisze do dowódcy korpusu. MP dnia 19 maja 1944 roku. Tajne. Melduję panu generałowi wykonanie zadania przez 5. Kresową Dywizję Piechoty. Linia Gustawa została przełamana. Niemcy na grzbiecie Monte Cassino odcięci. Styczność z 13. Brytyjskim Korpusem nawiązana. Grzbiet Castellone utrzymany. I zaraz tę tajność niosą w świat depesze.